Siemanko. Jeszcze przed obejrzeniem tego filmu zachęcam was do udostępnienia subskrypcji. I najbardziej zależy mi właśnie na udostępnieniu, żeby więcej ludzi mogło obejrzeć moje filmy i żeby zasięg po prostu był większy. I dzisiaj mamy na odcinek dwa plany. Jeden na pewno zagramy w Randonautikę. I to jest jeden, a o drugim zaraz się dowiecie. Zapraszam do oglądania. Dobra, jak już mówiłem, e, zaraz wam pokażę. Dzisiaj zrobimy sobie urbex tego czegoś. Nie wiem, jak to jest dalekie, ale wiem, że tu jest taki wielki kopiec. Jesteśmy w lesie, na szczęście jest jasno. Więc myślę, że tam założę na pewno latarkę na głowę i wezmę latarkę do ręki. A też nie wiem, czy wezmę latarkę do ręki, bo tam jest naprawdę ciężko zmieścić się razem z wszystkim. Ogólnie może wam pokażę, co tam jest, ale to wezmę latarkę na głowę i będziemy tam się wchodzić. No, więc wchodzimy. Dobra, ludzie, wchodzimy. Mamy już wszystkie potrzebne latarki. Więc myślę, że będziemy tam wchodzić. I to nie będzie łatwe, bo tu jest tak wąsko, że czuję się jak wchodził normalnie do jakiejś jaskini. O kurde. Tu jest naprawdę ciekawie. Dobra, jestem już w środku. Mam nadzieję, że wszystko tu będziecie widzieć, bo idziemy właśnie sobie jakimś korytarzem podziemnym. Tu widzicie, jeszcze są stare cegły i normalnie wszystko się to może zapa- za zawalić. Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to to, że tu jest jakieś coś, jakiś zbiornik z wodą. Znających się na wodzie. Może wiecie, co to jest, ale szczerze, ja nie mam pojęcia. I mamy tu jakąś kanalizację. Wejdę może tam dalej. O, tu już idzie wstać normalnie. Tu mamy jakąś skrzynkę i kable. Tu mamy zbiornik z wodą. Więc tutaj jest naprawdę dziwnie i szczerze jest to taka cisza. Jakieś rury kanalizacyjne normalnie. Ale to jest najlepsze, że to jest w środku lasu, jakby to kiedyś było zagospodarowane. A teraz po prostu nic tu nie ma, bo tu jest pusta przestrzeń. Jak zaraz wyjdziemy, to wam pokażę, że tu jest normalnie pusta przestrzeń, że tu nic ciekawego nie ma. Dobra. Zobaczę jeszcze, może tu gdzieś jest jakieś, jakieś przejście. Ale chyba nie widzę, więc... Dobra, wychodzimy stąd.
No tu jest już wyjście. Ale widzę, że tu jest jeszcze jakieś przejście. Ale nie mam odpowiednich narzędzi, żeby to sprawdzić. Ej, Piotrek! Ej, mamy przejście jakieś. No tu jest, serio, chodź tu. Tam coś definitywnie jest. Ale szczerze, czy to jest ten? Czy to jest w środku jakieś przejście, czy to jest po prostu jakaś dziura w cegle? Tego nie wiem. Co? Nie, tu jest taka dziura wydrążona i tam dalej jest jakby taki schowek. No nie chcę wchodzić, ale chcę zobaczyć, co tam jest, ale tam nie ma jak się dostać, bo nie mamy narzędzi. Dobra, nieważne. Nie dostaniemy się tam, może kiedy indziej. A tu też jest jakieś właśnie też takie zejście na dół. Podkopane przez coś. Tu już mamy wyjście. Pełno robactwa. Nie wiadomo czego. Teraz pytanie, jak stąd wyjść. No, tak jak wszedłem, czyli chyba należąco. Właśnie tak. Dobra. Ała, jeszcze zdążyłem przywalić. Dobra. Jesteśmy na zewnątrz. Tam jest naprawdę w tym przesmyku coś, co mnie zainteresowało. Ale niestety, jak widzicie, to jest wszystko po środku takiej łąki. Tam jest takie bagno różne. Jest możliwe, że to jest odprowadzenie wody z tego bagna. Tu jest skarpa. Więc tutaj nic ciekawego już więcej oprócz tego tunelu nie ma. Tu mamy Piotrka, który coś tam se sprawdza, ale nieważne. Jedynie możemy, mogę się tu jeszcze rozejrzeć po okolicy, czy tu nie ma innego wejścia. I myślę, że tak zrobię, więc za chwilę do was wracam. Przejdźmy teraz do drugiej części odcinka. E, właśnie wygenerowaliśmy sobie punkt w Randonautice. Moc trzy trzydzieści trzy, promień sześćdziesiąt cztery metrów. I to jest jakby na polu. Więc myślę, że się tam teraz udamy. Zobaczymy, czy tam coś ciekawego będzie. No. Zobaczymy się już, jak weźmiemy rower i będziemy w czasie iścia tam. Dobra, jeszcze najpierw musimy dojść do rowerów, co też nie jest proste, bo dojście do tego miejsca to jest albo przez bagno, albo kurde przez chaszcze. I szczerze chyba wolę iść przez chaszcze. O kurde. To jest naprawdę przerąbana ta droga. A ja nie wiem, jak tu zejść teraz, nie? To jest teraz ogromne pytanie, jak tu zejść. Ała! Kurde, pokrzywy kują przez spodnie. Co jest?
Ja nie deptam.
Ej, no czekaj, czekaj.
Dobra, dobra.
Nie wiem, jak tu zejść. Wiem, że to na pewno nie jest pokrzywa, więc w to się mogę wdupczyć. A tu mam już normalne zejście, o nie, jednak są jeszcze jeźdźne.
Ała!
Dobra, zobaczymy się przy rowerach.
Mi ziabło.
W ogóle znaleźliśmy jeszcze po drodze. Znaleźliśmy wiaderko i sadzonki, które w sumie są w dość kiepskim stanie, więc one chyba tutaj nie rosły. Ale powiem wam jedno.
Dwa.
Randonautica w dzień jest całkowicie inna niż w nocy. Dobra, idziemy i zobaczymy się jeszcze w drodze do punktu. Ogólnie jesteśmy właśnie w drodze do punktu, jesteśmy między takimi polami i tu jest lasek. To jest mniej więcej gdzieś tam jest ten kopiec, gdzie byliśmy właśnie w tym tunelu. Dostałem, bo kiedyś tam właśnie byłem i tam nie wchodziłem. Tu mamy wszędzie rowy.
Polecam B M X-a.
Dokładnie, rowery też mamy całkiem zacne. Więc idzie pozwiedzać, tam mamy jeszcze taką chatkę. I w sumie już kierujemy się do punktu, zobaczymy się na miejscu. Dobra, zostawiliśmy rowery, jesteśmy właśnie na ładnej łące. Tam ładny zachód słońca, nie wiem, czy będzie to widać. I mamy tyle. Dosłownie nawet już trasa nie pokazuje nic. Więc pójdźmy i zobaczmy, co tam ciekawego będzie. Już włączę tylko latarkę. <laughs> Co ty robisz? Czemu ty kurde w tej kukurydzy buszujesz?
Będzie kliknie.
Dobra.
Właśnie się wypierdolił z kukurydzy.
Możesz się wjebać do kukurydzy na brzuch, jak chcesz.
Ja, na bułkę.
Wywal się do kukurydzy na brzuch, to ci dam tysiąc złotych.
Nie, nie, nie wylewam.
No dokładnie. Ej kurde. Czekaj, bo my mamy iść w te pole tych takich malin. Czy co to jest? Co to jest? Nie wiem, co to jest, ludzie. Albo buraki jakieś, cokolwiek to jest. Nie wiem, ale mamy w tym iść. I szczerze powiem wam, że bardzo fajnie tu jest w tym polu, bo tak, oprócz tego, że mam całe buty mokre, nie widać tego. Najwyżej będziemy uciekać, jak ktoś przyjdzie. Co jak co trochę... Jesteśmy w połowie tego drogi do tego punktu. Co jest?
To są ziemniaki.
To ziemniaki, ro. Czemu ty jesz, ty jesz ziemniaki? Serio zjadłeś tego ziemniaka?
Ja smakuje.
<laughs> Ja pierdzielę. Dobra, nieważne, idziemy. Kurde, ale naprawdę tu jest pole ziemniaczane dosłownie.
Tak,
Ale kurde, tu jest tak mokro, że ja się chyba wracam naokoło, szczerze. Bo tu jest tragedia. Ja już mam całe buty przemoczone na wylot. A mam górskie. Spodnie już też powoli są mokre. O, no jeszcze jakieś mniejsze ziemniaki. To myślę, że będzie git. O, latarka trochę świeci. Więc takie odbicie na telefonie jest. To jest jakby na tamtej drodze takie, co się kończy. Albo przed tą drogą. O ile tu jest droga, tylko czy tylko mi się wydaje. To jest bardziej w tym drzewku takim. Bardziej z prawej strony tego drzewka. Ale tu jest naprawdę ładnie. Wszędzie dookoła są takie doliny. Można chodzić cały dzień, a my się zbliżamy do punktu. Więc już tutaj trzeba się powoli zaczynać rozglądać, bo promień jest na szczęście, znaczy na nasze nieszczęście, dość duży, bo około pięćdziesięciu trzech metrów. Więc no, trzeba będzie nieźle sobie pochodzić i poszukać. Co jest? A, to nieźle. A, to pietruszka! Jesteśmy ludzie prawie przy punkcie. Teraz trochę w dół. Jakby sam środek tego pola. Naprawdę nie wiem, co by to miało być takiego. Teraz w tą stronę trochę. I to już gdzieś tu powinno być. No. Jesteśmy na punkcie, dosłownie. Peter, rozchodzimy się. Serio, czemu myśmy tutaj... Tu jest droga. Czemu myśmy tam nie podjechali rowerami? My jesteśmy debilami. Można było tu rowerem podjechać, a nie się w nas bawić przez to pole. To jest całe mokre.
Nie masz trzech.
Się złapie.
Chyba jedynym ciekawym rzeczą, którą to można do czegoś przywiązać uwagę oprócz tego pola, to jest to drzewo, które samo se rośnie. I Piotr właśnie już degustuje wszystkie odmiany warzyw, które tu rosną.
To trzeba wiedzieć, co się zasta.
Dokładnie, trzeba wiedzieć, co się depta. Bardzo fajny jest ten zachód słońca to. Nie wiem, czy to widać. Ale naprawdę jest piękny. Mamy drzewo z jarzębiną.
A tego to ja nie.
I szczerze,
Bo ja nie
nie wiem, przydałoby się... My jeszcze wyłączymy tą kamerę i coś tu w okolicy poszukamy. I się odezwiemy, jak będzie. Nagramy jakiś ten... Jakąś część czegoś, jak będzie coś ciekawego. Znajdziemy coś ciekawego. Ogólnie powiem wam, razem z Piotrkiem stwierdziliśmy, że Randonautica jest wspaniałą aplikacją, ponieważ od obiadu nic nie jadłem i mam pełno pietruszki, której mogę się najeść. Więc tyle wam powiem, że to jest wspaniała aplikacja i polecam jej używać.
Chyba tylko jak jesteś głodny, albo bez głodu.
Dokładnie, jestem głodny, to używam tej aplikacji. W ogóle jakaś dziura wyrąbana. Co tu się stało? A ja dalej wpierdzielam moje liście. I to w sumie tyle z odcinka. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i co? No i pozdrawiamy, nie? Pozdrawiamy.
A jak?
No. Pozdrawiamy z odcinku i żegnam. Na razie.